Oko zmruż. Autor Agnieszka Ambush Zasadzka. Czyta Bruno Siak. Jak spragniony snu, powoli zmierzam do granic znaczących mój ból. Wyjadę na parę dni, to na pewno dobrze zrobi mi. Śpiewała pełnym głosem Alina, pakując walizkę. Lubiła swoją pracę i odziedziczony po babce drewniany dom, ale ostatnio zaczęła odczuwać monotonię codziennej egzystencji. Czas dekady zimowego przesilenia był idealny na krótki wypad, a Stowarzyszenie Wiedzących organizowało właśnie czterodniową kursokonferencję. Rozmyślała o wymianie doświadczeń, wieczorach z grzanym winem i plotkami, o rozwoju osobistym i nowych przepisach. Przede wszystkim cieszyła się jednak wizją koleżanek, którym opadają szczęki, na widok jej nowiutkich butów i jaspisowej skrzynki na eliksiry. Zamierzała, przynajmniej na początku, chwalić się, że zarobiła sporo na wynalezionych minionego roku lubczykach instant, choć prawda była bardziej prozaiczna. Wynajęła chałupę na święta letnikom. W sumie, biorąc pod uwagę sezon, raczej zimownikom, pomyślała. Zamknęła na siedem spustów destylarnię i piwniczkę z tajnymi składnikami, wywiesiła słoninę oraz uzupełniła karmniki dla ptaków, wiewiórek i kotów. W każdej izbie ustawiła ochronne diduchy, a potem zawiesiła pod sufitem choinkę, którą ubrała w bombki z marketu i makaronowe łańcuchy. Makaron gotowała wcześniej w wyciągu z bielunia. Była więc pewna, że żadne niezaproszone złe nie wkroczy pod jej nieobecność do domu. Po wysuszeniu nawlekła makaron na nici na przemian z jarzębiną. Goście mieli przyjechać o pierwszej po południu. Godzinę wcześniej poszła nad stawik. We wsi gadano, że to do niego wrzucono w czasie wojny trupy. Jedni opowiadali, że były to ciała Niemców, którzy przyjechali spacyfikować wioskę. Inni, że szukających schronienia Żydów lub ludzi wracających z Niemiec ze złotem. Babka mówiła, że wszystko to było prawdą, wszystko ugarstwem i jeszcze trochę więcej. Mówiła też, że w sprawki zamieszane było pół wsi, ale tylko ciotka Dorota wzięła na siebie doglądanie mocy, jakie poczęły się w zielonkawej toni. Stanęła wśród pozornie martwych tataraków i nagich wierzb. Roosevelt i Churchill, miaucząc, ocierały się o jej nogi. Staw pokrywała cieniutka warstwa lodu. Rzuciła na taflę sznurki z zaklęciem, wylała kilka kropli gorzałki i szepnęła.
Spać będzie mocno przez dni sześć, nie będzie węszyć, nie będzie jeść. Po czym ukłoniła się i odeszła, nie czekając na odpowiedź. Wiedziała, że lód powstrzyma to, co tętniło w stawie. Do tego na najbliższe dni zapowiadano mróz, więc natura również powinna pomóc. Obróciła się, ogarniając wzrokiem otoczony białymi sosnami domek, uśpiony ogród i obejmujący całość zachłanny las. Po sosnach skakały wiewiórki, trznadle, sikory i zwykłe szare wróble. Wyjadały smakołyki. Płaską polankę znaczyły ślady saren i kun. Spodoba się mieszczuchom, pomyślała zadowolona. Zauważyła, że na chodniku za domem zaparkował czarny jeep. Ostatni raz rzuciła okiem na staw i ruszyła w stronę samochodu. Dzień dobry, Paweł Szukała, mam u pani rezerwację. Facet był przystojny, śliski i miał problemy z prostatą. Tak, proszę za mną, zaraz wszystko panu pokażę i ruszam w drogę. Przyjechali państwo bez dzieci? Zapytała ostrożnie. Tak, tylko ja i żona. Potrzebujemy spokoju. To się dobrze składa, bo stawu lepiej nie ruszać. Popatrzył na nią z wyższością i wzruszył ramionami. Coś w jego postawie sprawiło, że poczuła w trzewiach ssanie i obawę, iż popełnia wielki błąd. Jednak zainwestowała już tego tysiaka i miała bilet na pociąg. Oprowadziła gościa po domu, pokazała mu schowek z zapasowymi kocami, szafkę ze świecami i przekazała słoik konfitur starniny. Po czym targana wątpliwościami minęła dźwigającego liczne walizy Pawła i jego nastroszoną jak kura żonę. Jadąc przez las zobaczyła dwa auta stojące na poboczu. Chromoleni turyści. Płacą za dwójkę, a mieszkać zamierzają pewnie w ósemkę. Będą kłopoty? Zawahała się. Może nie. Poza tym nie ma tego teraz jak odkręcić. Odziany w krótki kożuszek i wielką futrzaną czapę Paweł sprawnie otworzył szerokie wrota i czekał na gości, jak gospodarz. Kiedy podjechali, ukłonił się teatralnie, wołając: Mości państwo zapraszamy, czym chata bogata. Na co ich zapraszasz, jak jeszcze nic nie gotowe? Mogłeś im kazać przyjechać wieczorem. Sarkała zza jego pleców żona. Mieli się plątać po nocy? Mruknął półgębkiem. Lasy gęste, wilki wyją. Kretyńsko wyszło, na pewno ich widziała. I co? No brawo, brawo! Ryknął Eryk, gramoląc się ze swojego e-trona G T. Wiedziałem, że świetny z ciebie organizator. Poznajcie moją piękną. Elektryk? Zapytał żarliwie Paweł. Najpierw panie! Skarcił go szef. Nikola, pozwól. Podał rękę młodziutkiej brunetce z włosami podgolonymi do skóry nad uszami. Audiczka to elektryk. Sam nie wiem, która ma więcej mocy.
A ona jest pełnoletnia? Spytała Monika, taksując krytycznie chude nogi dziewczyny. Ledwie, sapnął z zadowoleniem Eryk. Zaparkuję przy okienku, bo muszę załadować. Mam wszystkie kable, dodał uspokajająco. Monika otworzyła usta, chcąc zaprotestować, ale powstrzymało ją spojrzenie męża. Zamiast tego powiedziała. Ada, Piotrek, dotarliście bez przeszkód? Poznajcie się, to szef Pawła, Eryk i jego Nikola. Ada i Piotrek, szwagrostwo. Miło mi was poznać, a jeszcze milej, że w ogóle wyjechaliśmy z lasu, burknęła okrągła dziewczyna o włosach w kolorze ognia, patrząc jak zauroczona na szary lakier audicy. Po bunkrowaniu się w lesie ten rzęch ledwo zapalił. Z zielonej torby do lodówki, z białej do kuchni, poleciła mężowi. Może zostawimy na zewnątrz, mrozik jest. Widziałeś koty? Poza tym tu jest las, na pewno jakiś szkodnik by się złakomił. To może banieczka na dobry początek, zaproponował Eryk, wyciągając z bagażnika whisky. Wypili, tupiąc w miejscu. Pięknie tu, sapnął Piotrek, który wrócił z kuchni. I wsiowo, dodała Ada. Rozpakujcie się, na górze są trzy sypialnie. Potem panowie pójdą szukać drewna, a dziewczyny przygotują wieczerzę, zaproponowała Monika. Z lasu dobiegło wołanie sowy. Wiatr strącił z czubków choinek śnieg, na moment zasnuwając okolicę białą mgłą. Jak pierwotnie czad! Huknął Eryk. I do tego nie macie bachorków. Nawet nie wiecie, jacy z was szczęściarze. My się staramy, westchnął Piotrek. A jak u ciebie z potomstwem? Monika wyglądała jak belferka odpytująca ucznia. Zostały z byłą. Niech poczuje, jak się wychowuje dzieci bez męskiej ręki. W kuchni Monika z Adą rozpakowywały półprodukty na świąteczną wieczerzę. Znały się jeszcze od czasu studiów, a od kilku lat były szwagierkami, więc nie musiały za wiele rozmawiać. Lubiły się mimo różnic, a może właśnie dzięki nim. Nikola zajrzała im przez ramię i pisnęła. Ale ja na tej płaszczyźnie jestem zero, nawet wodę przypalam. Po czym uciekła na górę. Eryk zjawił się już po pięciu minutach. Rzucił. Delegowałem zadania i mam fajrant. Po czym pomknął na górę. Po chwili z pokoju od frontu dały się słyszeć jej jęki i rytmiczny stukot łóżka. To już wiemy, w jakich płaszczyznach laska się odnajduje, syknęła Ada. Przestań! Co? Cały czas zastanawiam się, czy jak już Paweł zostanie dyrektorem regionu i będzie jeździł taką bryką, to nie poszuka sobie nastolatki. Każdy ma swoje smutki, sentencjonalnie odparła Ada. Piotrek nie zostanie dyrektorem, a ponieważ uwielbia swojego pełnoletniego Forda, więc pewnie nigdy mnie nie opuści. Cóż, coś za coś.
I strzela ślepakami. A ten bufon zapłodni chudzielca pewnie jeszcze dziś. A mnie w każde święta ciotki pytają, na co czekamy, skoro już osiem lat po ślubie? Nie jeździłabym, odparła krótko Monika. Bracia wrócili z lasu, zmarznięci i podpici. Eryk dołączył do nich przy rąbaniu drewna. W popołudniowym świetle każda pałka tataraku, zamarznięta gałązka czy kępa trzciny opalizowała jak klejnot. Woda w stawie była skuta srebrno-zielonym lodem. Kiedy wieczerza była prawie gotowa, dziewczyny zamknęły się w łazience i wypindrzyły na bóstwa. Gdy wyszły, za stołem siedziała przygaszona Nikola, ubrana w odlotową sukienkę ze złotych łusek. Gdzie faceci? Spytała Ada. Podobno paliwa jest za mało, to pojechali. Idioci! Po dwóch kwadransach mężczyźni wrócili, ale zatrzymali się na ganku. Czy wyście powariowali? Monika wyszła do nich. Mamy tu morze wina i wódki, a stacja benzynowa jest dwa kilometry stąd. Drogi są puste, a my nie lubimy przepłacać, zapewnił Eryk z zapałem. Kto by pomyślał, praktyczny pan. W każdym razie zrobiliśmy zakupy, szczęśliwie wróciliśmy i teraz możemy wieczerzać, jakby jutra miało nie być. Wtrącił się Paweł, mrugając porozumiewawczo do Eryka. Siedli do stołu. Były ryby, pierogi z marketu i kilka sałatek. Eryk rzucił propozycję grilla, ale odmowę przyjął godnie. Wszystkim dopisywały humory. Tylko Piotrek był zgaszony i milczący. Zjadł kolację, wypił drinka i skarżąc się na ból głowy, uciekł na pięterko. Mam nadzieję, że w naszych szeregach trafi się tylko jeden dezerter, huknął Eryk, napełniając kolejne kieliszki i na chybcika wymyślając toasty. Żebyśmy się zawsze budzili wtuleni w nastoletnie piersi. Żebyśmy nigdy nie siadali do stołu z palantami, wypaliła Ada i zaśmiała się nerwowo. Że też zawsze laski takich steranych życiem, przybitych facetów to zołzy. Przestań, rzucił Paweł. To zrobiło na nim wielkie wrażenie. Na nas też powinno. Co zrobiło? W głosie Ady dźwięczał niepokój. Coście znowu nawyrabiali, dołączyła się Monika. Mężczyźni wypili kolejny kieliszek do dna. Poszymym szykofa, szepnął Paweł, który miał już sporo w czubie. Co? Autem kota czarownicy. Zabiliście kota? Sam wlazł pod koła, kiedy parkowałem. Jesteście nienormalni? Może jest tylko ranny. Leży tam? Wrzuciliśmy do stawu. Paweł był coraz chętniejszy do zwierzeń. Stuk, puk, chlub. No to chlub ten dziób, odpowiedział Eryk, ignorując miny kobiet. Nie zdążyli pokłócić się na dobre, bo ciszę wigilijnej nocy rozdarł dochodzący z podwórza przeraźliwy skrzek i trzask.
Wybiegli na mróz tak jak stali i zobaczyli Piotrka leżącego na zamarzniętym stawie. W mroku nocy staw był sterylnie biały, z wyjątkiem szpecącej go ciemnej wyrwy. Wydawać by się mogło, że patrzy na nich olbrzymie oko, a Piotrek próbuje je zamknąć własnymi rękami. Piotruś! Wrzasnęła Ada i skoczyła pierwsza. Czekaj, musimy go wyciągnąć za nogi, bo się zapadniemy i potoniemy! Krzyknął Paweł. Nogi Piotrka leżały na brzegu. Mężczyźni szarpali je, ale bez skutku. On ma dłonie w przerębli! Zaszlochała Ada. Boże, jak to się stało, że nie usłyszeliśmy, kiedy wychodził? Jak długo? Ratunku! Chciała biec na lód, ale wtedy odezwała się Nikola. Słuchaj, nie bierz do siebie, ale może to ja wejdę. Anorektyczkom jest łatwiej. Uśmiechnęła się nieśmiało. Właź! Dziewczyna w kilku krokach dotarła do leżącego. Usiłowała wyjąć jego ręce, ale lód trzymał jak okowy. Walnęła obcasem i lód pękł, a od stawu powiało przejmującym chłodem. Wszyscy wzdrygnęli się i poczuli niepokój. Nikola przysunęła się zręcznie i kolejnymi ciosami szpilki oswobodziła drugą dłoń. Ciągnijcie! Poleciła. Kotek! Jęknął Piotrek. Pewnie ma ich wiele, nie zorientuje się, pocieszał go brat. Wołał mnie! Wyciągnęli go na brzeg. Gdy wchodzili do środka, Monika obróciła się i powiedziała. Patrzcie, ten staw na nas patrzy. Przestań! Ucięła Ada i szybko weszła do ciepłego wnętrza. Piotrek siedział przy płonącym kominku w fotelu w rurze i dygotał. Z nosa zwisały mu zamarznięte śpiki. Eryk objął czule Nikolę. Byłaś boska, szepnął. Skaleczyła mu rękę obcasem. Do wesela się zagoi. Chodź szybko na górę, muszę cię rozgrzać. Monika nakleiła plastry na pokiereszowaną dłoń szwagra, który bawił się rogiem koca i uśmiechał się dziwnie. Piotrek, słyszysz mnie? Długo leżałeś na tym lodzie? No, odkąd kotek mnie zawołał. Po co cię wołał? Chciał wyjść. No i co robimy? Zwróciła się do pozostałych. Coś jest z nim nie tak. Piotrek, a pamiętasz, jak pojechaliśmy do babci Klary i zżarliśmy cukrowe laski, które wisiały na choince, odkąd świat pamiętał? Potem żygaliśmy do rana. Piękne święta nam wyszły, co? Mruknął Paweł, głaszcząc brata po głowie. Ty mnie namówiłeś. Ja zjadłem, a ty dostałeś lanie, odparł przytomnie. To co, położymy cię do łóżeczka i już nigdzie nie będziesz chodził. Zjadłbym makowca. Zrobię kawy i wszyscy sobie zjemy, zaproponowała Ada, spoglądając z troską na męża. Z góry znowu zaczęło dochodzić rytmiczne stukanie.
Jak króliki. I tak przez całe święta? Mruknęła Monika. Jedli ciasta, gdy do stukania dołączyły jęki. Najpierw ciche, a potem coraz głośniejsze. Wreszcie wrzaski były tak głośne, że nie dało się rozmawiać. Ty im zwrócisz uwagę, czy ja mam iść? Spytała Ada. Tylko jak ja... Pójdę, westchnął Paweł. Jednak okazało się to niepotrzebne, bo w tej samej chwili po schodach zbiegła Nikola. Miała na sobie tylko sięgający za pupę zakrwawiony męski t-shirt. Krew drobnymi kropelkami kapała z jej włosów i dłoni. Nic nie mówiła, tylko patrzyła na nich mocno wytrzeszczonymi oczami. Nikola, na Boga, co się stało? Szedł, szepnęła, a broda drżała jej jak dziecku. Powiedz mi, że nie mówi doszedł, sapnęła gniewnie Ada. Ty się módl, żeby to nie było odszedł. Lepiej zobaczę, co się stało, mruknął Paweł. Posadziły dziewczyny na krześle, owinęły kocem i podały kieliszek wina. Nikola drżała jak liść, a jej źrenice uciekały, pozostawiając przerażające puste oczy. Po chwili z góry dobiegł nieartykułowany wrzask Pawła. Gdy wszedł do kuchni, był blady jak ściana. Eryk nie żyje, mruknął. Co mu zrobiła? Spytała zszokowana Monika. Nie sądzę, żeby mogła coś takiego. Bo ładna? Bo chuchro, a jemu ktoś urwał głowę. Ale kto? Wszyscy byliśmy tutaj. Ma rozorane plecy, także widać kręgosłup i to też nie wygląda na robotę człowieka. A na co? Paweł przez chwilę milczał, jakby szukał słów. Wygląda jak zepsuta kocia zabawka. Boję się, szepnęła Ada. Trzeba wezwać policję. Nikoli i Piotrkowi przyda się lekarz. Kto ci tu po ćmoku w Wigilię przyjedzie? Paweł był zły. No jak powiemy, że świętuje z nami facet bez głowy, to raczej się zjawią, wrzasnęła Monika. A jak oskarżą Piotrka? Przecież był z nami cały czas. Tobie nie chodzi o brata, tylko o karierę. Twój promotor korporacyjny odpadł z wyścigu szczurów. Do kogo się teraz podczepisz? Kpisz ze mnie, ale lubisz narty w Szwajcarii, wczasy na Bali i ciuchy z najnowszych kolekcji. Idźcie się kłócić gdzie indziej. Oni potrzebują spokoju, poleciła Ada. Kolendy im zaśpiewaj, sarknął Paweł, ale wyszli z Moniką na zewnątrz. Kłócili się stojąc na śniegu. Ada poprawiła koc Nikoli i podała kolejny kubek Piotrkowi. Nie chce ci się trochę siku? Spytała. Wypiłeś już dwa kompoty i herbatkę.
Pójdę, odparł posłusznie. Tylko pamiętaj, zrób siku i zaraz wracaj. Gdy wrócił, klapnął ciężko w fotelu przy oknie i powiedział. A dasz mi grzanego winka? Nie, nie wiem, co ci jest i lepiej nie łączyć tego z alkoholem. Ale nic mi nie jest. Leżałeś na lodzie i miałeś zwidy. Wystarczy. A dulka, sapnął. Chyba dalej mam. Po czym wypadł na ganek. Długa na dwa metry kocia łapa wciągała Pawła pod lód. Monika trzymała męża za nogi, ale też powoli wjeżdżała do stawu. Piotr złapał ją w pasie i z całych sił szarpnął. Potem wskoczył do stawu i razem szarpali nogi Pawła. Na tarasie Ada wyła przeciągle. Za nią stała Nikola, która powtarzała w kółko. Przyszedł, przyszedł. Gdy go wyciągnęli, Paweł nie oddychał. Monika zrobiła mu sztuczne oddychanie, gdy ze stawu wychyliła się ogromna jak beczka kocia łapa. Uciekajmy! Wrzasnęła Ada, ciągnąc za sobą bełkoczącą Nikolę. Nie zostawię brata, to go zeżrę. Zostaniecie, to zje was. W końcu Piotrek z Moniką wyciągnęli Pawła do kuchni i zamknęli drzwi. Ada powlekła Nikolę przez śnieg w stronę drogi. Sama nie wiedziała, czemu wróciła. Może to było przeczucie albo głos w głowie czarownicy. Kleła, kiedy wysiadła z pociągu po przejechaniu połowy drogi i kiedy czekała na peronie. Jadąc autem przez zaśnieżony las, już tylko poburkiwała pod nosem. Zobaczyła je zaraz po wyjściu z zakrętu tam, gdzie już dwa razy był wypadek. Ta ruda, pulchniejsza, była przerażona. Ciągnęła za rękę chudziutką dziewczynę z gołymi nogami, która wyglądała, jakby spała. Panie z bookingu u mnie? Spytała ostrożnie. Kot wyszedł ze stawu i odgryzł głowę facetowi, odparła ruda. Wsiadajcie. Ja tam nie jadę. Tutaj zamarzniesz. Zajmę się kotem, bo to pewnie jeden z moich. Zostawiła je w nagrzanym aucie i ostrożnie podeszła do domu. Ulepiła śnieżną kulkę wielkości głowy i z wysiłkiem rzuciła najdalej jak mogła. Nic. To ją zaniepokoiło. Złe jest w domu. U siebie albo u mnie. U siebie dobrze, u mnie całkiem źle, że też mi się zjazdu zachciało. Podeszła do pokiereszowanego stawu i wciągnęła woń. Czuła pobudzenie wody mimo zimowej pory. Cieniutkie granice między światami przygodach, westchnęła. Drzwi wejściowe były pęknięte, jakby uderzył w nie taran. Chciała uratować tych, co byli w środku, ale musiała się do tego dobrze przygotować. Ułożyła spory stosik suchego drewna, rzuciła na nie cały zapas suszonych ziół. Zanim podpaliła, dała jeszcze znak dziewczynom w aucie. Obawiała się, czy zareagują, ale większa pociągnęła mniejszą wprost do stosu.
Nie odchodźcie od ognia, choćby was parzyło, poleciła i podpaliła stos. Macie być jak ćmy. Kiedy złociste, wonne płomienie rozświetliły noc, z domu powoli wyszedł czarny kot wielkości słonia. W pysku niósł bezwładne ciało gościa, który wynajął domek, Pawła. Wcześniej mrukliwa żona biegła za kotem, uzbrojona w wałek i niski taboret. Zostaw go, psik! Wrzeszczała. Puść go, ścierwo! Kot usiłował schwytać się zręcznym ruchem łapki, ale uskakiwała, a zwierzak nie przykładał się do zadania. Teraz jego zabawką był mężczyzna. Zobaczywszy ognisko, kocisko położyło uszy i syknęło. Stalin! Zawołała Alina. Kot zamiauczał, przysiadł i niespokojnie machał zjeżonym ogonem. Powoli zaczął okrążać staw, podkradając się do ognia. Kto utłukł Stalina i czemu? Krzyknęła do zgromadzonych. Eryk niechcący? Jakie to ma teraz znaczenie? Odparła Monika. A kto wpadł na pomysł, żeby wrzucić ścierwo do stawu? Mówiłam, żeby trzymać się z dala od stawu. Nie mówiłaś, że masz własnego demona, że cały dom jest przeklęty. Dość! Alina uniosła dłoń. Idź do domu, weź w obrus dużo jedzenia i wrzuć do wody. Tylko do wody, a nie na lód. A potem przejdźcie tu do nas. Ale lepiej nie biegiem. Monika wyglądała, jakby chciała coś powiedzieć. Wywrócona kilkukrotnie przez koci ogon, była kompletnie mokra, przerażona i wściekła. Najbardziej była wściekła, dlatego dwa razy nabrała powietrza, by w końcu posłusznie wrócić do domu. Pomóż mi, pogoniła ogłupiałego szwagra. Razem wynieśli zdobiony zielonymi liśćmi ostrokrzewu i lizakami w biało-czerwone paski pełen jedzenia obrus. Rozhuśtali i wrzucili go do poszarpanego przerębla. Czający się w krzakach kot zamiauczał, skoczył za obrusem i zniknął pod taflą. Alina rozdała wszystkim płonące witki i kazała otoczyć staw. Odciągnij męża od brzegu, poleciła Monice. Wyjęła z bagażu butelkę piołunówki, wypowiedziała ciche zaklęcie i wylała wódkę na taflę, która zaczęła się zamykać. W ostatniej chwili wyskoczyła z niej czarna łapka, ale była mniejsza i schowała się, gdy uderzyli ją witkami. Został ślad na śniegu, przypominający do złudzenia odcisk cukrowego lizaka. Staw pokrył się gładką, lśniącą taflą. Pod spodem coś kotłowało się i wirowało. Noc zbladła i zaróżowiła śnieg. Przerażeni i śmiertelnie zmęczeni ludzie siedzieli przy dogasającym ognisku. Na szarych twarzach widać było jaśniejsze smugi. Alina szeptała ostatnie zaklęcie. Koniec nocy, koniec mocy, już se bobok nie wyskoczy. Dziękuję za wysłuchanie opowiadania Oko zmruż. Jeżeli się podobało, proszę o lajka, subskrypcję i komentarz. Pozdrawiam, Bruno Siak.